Czy po podniesieniu czegoś z ziemi czujesz ból w odcinku lędźwiowym? Czy schylając się nawet po lekką rzecz czujesz, jakby twoje plecy miały zaraz pęknąć? W dzisiejszym materiale przedstawię Wam kilka wskazówek, co zrobić, by ochronić się przed tego typu problemami. Siemka wszystkim! Ja nazywam się Damian i witam Was na kanale Move Freely. Podnoszenie przedmiotów z ziemi jest chyba jednym z najbardziej kontuzyjnych ruchów, jakie tylko możemy wykonywać w naszym życiu codziennym. W końcu każdy z nas zna taką osobę, która coś podniosła i nagle jej coś strzeliło w plecach, albo wypadł jej dysk. Oczywiście to jest najczarniejszy scenariusz, ale jak najbardziej zdarzają się takie sytuacje. Bierze się to głównie z tego, że wykonujemy to nieprawidłowo. W materiale tym nie chcę skupiać się na naprawie skutków takiego działania, niemniej jednak chciałem przedstawić Wam kilka wskazówek, co robić, aby nie doprowadzić swoich pleców do takiego stanu. Zapraszam do oglądania.
Na wstępie postaraj się o to, by stanąć jak najbliżej przedmiotu, który chcesz podnieść. To sprawi, że przedmiot ten będzie znacznie mniej obciążał Twoje plecy i będzie lżejszy, niż jakbyś podnosił go oddalonego od siebie. Następnie napnij pośladki i trzymając napięcie wysuń biodra w tył. Ważne jest, by właśnie tutaj, w stawie biodrowym, rozpoczął się ruch, a dopiero później w stawach kolanowych. Ponieważ staw, który jako pierwszy wykonuje ruch, zbiera największe obciążenie, a biodra są o wiele lepiej przystosowane do większej pracy względem kolan. Staraj się utrzymywać proste plecy przez cały ruch, bez wyginania się w odcinku lędźwiowym czy szyjnym, co doprowadza nie tylko do utraty mocy, ale również wytwarza ogromny nacisk na krążki międzykręgowe. Gdy już złapiesz przedmiot, napnij pośladki jeszcze mocniej, tak by wypchnęły Twoje biodra w przód i w górę. Kolejny sposób wykonamy przy troszeczkę większym zaangażowaniu nóg. Ustaw się znów blisko przedmiotu i wypchnij delikatnie biodra w tył. Tym razem wykonaj większe zgięcie w stawach kolanowych. Po chwyceniu przedmiotu wróć tak samo jak poprzednio poprzez mocne spięcie pośladków, które wypchną Cię w górę. By jeszcze bardziej odciążyć swoje plecy, możesz unieść przedmiot z klęku na jednej nodze lub gdy posiadasz lepszą koordynację, wykonując jaskółkę na jednej nodze. Oczywiście sposób ten sprawdza się raczej tylko przy lżejszych przedmiotach. Pamiętaj, żeby zawsze przy podnoszeniu ciężkich przedmiotów utrzymywać kręgosłup w jego neutralnym ustawieniu, bez zginania się czy nadmiernego przeprostu. A także kontroluj swoją pracę pośladków, ponieważ to one są głównymi mięśniami, które mają podnieść ten przedmiot, a nie tak jak odbywało się do tej pory, były to plecy.
Dzięki za obejrzenie. Jeśli materiał ten okazał się dla Ciebie pomocny, śmiało zostaw łapkę i komentarz. Natomiast jeśli chcesz widzieć więcej takich materiałów, zasubskrybuj kanał Move Freely i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia, gdy tylko wleci kolejny film na kanał. Dzięki wielkie, bierzcie jak swoje i see you next time!